Ale, ale jaja, siódma dziesięć, a ja właśnie jestem po basenie. Wreszcie otworzyli basen.
Jak to nawet ktoś mnie kiedyś fajnie określił, przebojowy grubasek. No i to mnie bardzo rozbawiło i jednocześnie urzekło, natomiast nie powinno to być automatycznie bramką dla faktu, że możemy sobie darować dbanie o siebie.
Myślę, że generalnie ludzie nie patrzą na mnie tylko i wyłącznie przez wzgląd na mój wygląd.
Coraz bardziej przekonuję się do sportu, coraz bardziej mi się yy, chce ruszać.
Całą podstawówkę najpierw pływałam, potem grałam w piłkę ręczną, potem byłam instruktorem jakiejś tam zumby, bokły. Miliony różnych rzeczy miałam w ogóle w, w głowie i pomimo tego, że faktycznie byłam większa, to ja miałam takie przeświadczenie, że to moje ciało jest w dobrej kondycji.
Taki jest mój cel. I prawdopodobnie to osiągnę, ponieważ już bardzo niedużo mi brakuje.
Eee, muszę po prostu udowadniać sobie każdego dnia, że umiem i że, że daję radę i, i to jest w tym wszystkim bardzo, bardzo ważne.
Cześć, witam Cię na kanale Forma na Życie. Ja nazywam się Daria Łukowska, a to jest seria Zmiana na Życie, w której pokazuję zmianę, właśnie życiową zmianę moich podopiecznych. E, mówię zmianę ogólnie, dlatego że moi podopieczni są zarówno pod opieką dietetyczną, czyli moją, pod opieką psychologa, czyli Agnieszki i pod opieką trenera, czyli Adama. E, pokazujemy cały proces, jesteśmy już po dwóch miesiącach pracy i w dzisiejszym odcinku usłyszycie kolejne przemyślenia uczestników, kolejne wzloty i upadki, bo chcemy pokazać cały proces, jak to wygląda, bez oczywiście zakłamania. Zapraszam Was, nie przedłużając. Pamiętajcie oczywiście, żeby komentować po tym odcinku i dawać słowa wsparcia uczestnikom, bo to im naprawdę bardzo, bardzo dużo motywacji daje.
O kurczę. O. Dawno już mnie tutaj nie było w lasku, ale dzisiaj jest tak piękna pogoda, że postanowiłem przyjść. Dobra, malutki jakiś update. Przyzwyczaiłem się już, no w zasadzie yy, dieta nie sprawia mi już w zasadzie żadnych trudności. Ech, jest fajnie. Coraz więcej mam energii. Ale nie takiej energii jakiejś, nie wiem, atomowej, nazwijmy to. Energii po prostu do działania. Jestem coraz bardziej pewny siebie, też zauważyłem. Na plus oczywiście. Także jeszcze kupę roboty przede mną, ale, ale na pewno wierzę w to już teraz na sto procent, że się uda.
Ale taki malutki update'cik. Pod koniec miesiąca będzie większy. Co w tym tygodniu? W tym tygodniu, jak odbieramy innych poprzez pryzmat naszej wagi, czy jak inni nas odbierają poprzez, poprzez pryzmat naszej wagi. Wiecie co? Nie jak, no. Nie miałem do tego, nie miałem z tym problemu aż do, mm, aż do momentu, gdy zacząłem pracę w takiej firmie, w takiej korporacji śmiesznej, yy, trzy lata temu, dwa lata temu. Ja już tam oczywiście nie pracuję. Yy, no to tam ludzie byli, niektórzy mieli jakieś problemy z tym, że człowiek ma parę kilogramów więcej, ale ogólnie nigdy środowisko nie dało mi raczej odczuć tego, przynajmniej moi znajomi, że te parę kilogramów, parę dziesiąt kilogramów więcej stanowi jakiś problem dla kogoś. Nikt, nie, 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 raczej z tym, z tym nie było żadnych problemów, ale zajebista pogoda. Nara.
Osoby, które posiadają ponadprzeciętną sylwetkę, taką, którą moglibyśmy określić mianem dobrze zbudowanej czy też atletycznej, zazwyczaj dostają lepsze oferty pracy. Dla naszego potencjalnego pracodawcy jest to informacja o tym, iż jesteśmy zdyscyplinowani, wytrwali, konsekwentni w dążeniu do celu, czego efektem jest to, jak tutaj wyglądamy tu i teraz, jak się prezentujemy. I jest to również informacja, że możemy być potencjalnie dobrymi pracownikami i możemy przynosić dobre rezultaty dla firmy.
No a dzisiaj krótko o tym, jak, jak odbiera się komunikaty, przynajmniej jak ja bardzo długo odbierałam komunikaty w związku właśnie z trochę zaburzoną pewnością siebie, spowodowaną, spowodowaną problemami, problemami z wagą. I u mnie bardzo długo było tak a, i jakby cały czas z tym walczę, już jest trochę mniej, ale jakby cały czas gdzieś tam w głowie siedzi, że miałam bardzo mocno zakodowane, że ludzie odbierają mnie ze względu na mój wygląd. Nie ze względu na to, co mówię, co robię, tylko ze względu na to, jak wyglądam. I ja zawsze z tyłu głowy miałam, że o kurde, na pewno ten gość myśli, że ja mam, nie wiem, kiedyś myślałam duży nos, a potem, że po prostu jestem gruba. I miałam to naprawdę bardzo, bardzo często. W każdej rozmowie doszukiwałam się takiego podtekstu. Wszędzie szukałam takiego, takiego mówiłam sobie, o nie, ktoś mi powiedział, że jestem spoko, że jestem fajna, ale na pewno dlatego, że nie wiem, na, na pewno myślał, że, że generalnie wow, wyglądam jak pasztet, nie? No i to myślę, że jest ogólnie duży taki problem spowodowany taką zachwianą pewnością siebie, że po prostu mm, to ma bardzo duży wpływ na takie relacje, na rozmowy. No i to też bardzo mocno torpeduje to, jak sami o sobie myślimy, bo bardzo ciężko było mi wyjść z takiego błędnego koła, że ej, no, jakby może ludzie w ogóle nie patrzą na to, jak ja wyglądam, bo patrzyłam nawet po sobie, że ja mam generalnie bardzo mocno wywalone w to, jak, jak kto wygląda, ale pomimo tego, że ja sama wiedziałam, że ja nie zwracam na to, na to uwagi, No to właśnie byłam przekonana, że wszyscy dookoła mnie zwracają i że postrzegają mnie jako taką grubą kulkę, e, a, a dopiero później gdzieś jest istotne to, jakim ja, nie wiem, jestem człowiekiem, jaką jestem osobą, co ja robię, e, czym ja się zajmuję, w czym jestem dobra. E, więc takie trochę właśnie błędne koło, z którego trzeba się, trzeba się wyrwać. E, udaje mi się to robić krok po kroczku, krok po kroczku idzie to, myślę, do przodu w dobrym kierunku. E, ale jest to niewątpliwie ciężki temat. Jeżeli tak się non-stop wkręca sobie, że ten wygląd ma znaczenie, no to przestaje się zwracać uwagę na mnóstwo innych swoich plusów, na mnóstwo innych swoich, swoich jakby takich dobrych stron, rzeczy, które, które się po prostu robi dobrze, bo cały czas z tyłu głowy jest ten wygląd, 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 więc się jakby niby się chce z tego wyrwać, ale cały czas się dobija tą myślą, że, mm, że, że ten wygląd jest istotny i że właśnie przez niego muszę siebie wartościować. No i potem wychodzi na to, że, że problemy z pewnością siebie, z poczuciem własnej wartości mam. No i, i jak mam się z nich wyrwać, jak nie jestem w stanie racjonalnie pomyśleć o tym, że jestem dobra taka, jaka jestem.
Pa, co tutaj się dzieje? Gdzie ja... Gdzie ja właśnie zmierzam? Ale, ale jaja, siódma dziesięć, a ja właśnie jestem po basenie. Wreszcie otworzyli baseny. Niesamowita sprawa. Jestem już trzeci raz, no bo od razu dwunastego rzuciłem się i o szóstej rano byłem. No, to jest najlepsza pora między szóstą a siódmą, żeby przyjść na basen. Ja bardziej koło szóstej się skłaniam zawsze. Wychodzę koło siódmej, a później cały dzień można robić co się chce. Ale no dobrze, dobrze, że się wszystko otwiera. Może jakaś siłownia wskoczy? No teoretycznie można by już teraz zacząć, bo jeszcze nie jestem do końca przekonany. Dobra. Mm, wszystko. Tyle chciałem powiedzieć.
Myślę, że generalnie ludzie nie patrzą na mnie tylko i wyłącznie przez wzgląd na mój wygląd, o ile, o ile w ogóle. Na pewno gdzieś ten aspekt fizyczności, takiego podobania się, no on gdzieś jest, bo, bo nie da się tego ukryć, nie da się tego schować, nie da się tego w żaden sposób wykreślić, ale, ale walczę z tym i próbuję sobie jakby też przetworzyć w głowie, że no to nie jest tak, że ludzie się oceniają tylko ze względu na to, jak, jak wyglądają i że, e, i że nawet jakbym wyglądała jeszcze gorzej niż, niż teraz, to, to dalej nie zmienia to faktu, że, że rzeczy, które robię, są wartościowe, są dobre i że jeżeli robię coś dobrze, to, to mam prawo robić to dobrze i mam prawo być oceniana jako dobra osoba, jako osoba robiąca po prostu dobre rzeczy bez względu na to, jak, jak aktualnie wyglądam, bo wiadomo, wygląd może się, wygląd może się zmieniać.
Dobra, czas powrócić jeszcze do zadania domowego. Ehm, I co chciałbym powiedzieć? Chciałbym powiedzieć, że że mm, uważam, że język jest na tyle niedoskonały, mm, że nie ma się tak do końca co przejmować, co, co ludzie mówią. Bo czasami sam wiem to po sobie, że mm, chcę komuś coś powiedzieć neutralnego, a wychodzi na to, że, że po prostu mówię coś, co ktoś odbiera źle, albo pozytywnie, albo neutralnie oczywiście, ale są takie niedopowiedzenia. Dlatego uważam, że język jest mm, bardzo mm, średnią sprawą, ale no, mm, znaczy średnią sprawą w takim sensie, że nie, nie zawsze y, to, co chcemy powiedzieć, znaczy to samo, co myślimy. Tak mi się wydaje, przynajmniej ja tak mam bardzo, bardzo często. Dlatego jeżeli słyszę, yy, rozmawiam ze znajomymi na temat yy, również czasami wagi, o, ogólnie sposobu działania, yy, to nigdy nie spotkałem jeszcze, się, yy, znaczy nigdy nie, nie wywnioskowałem z tej rozmowy, że ktoś mi chce coś na przykład wyśmiać mnie albo, yy, albo powiedzieć coś, coś, coś złego. Raczej to było takie... Każdy ma swoje zdanie poza tym. U mnie z, z, pośród znajomych i ja się staram raczej czasami oczywiście wchodzimy w dyskusję. Z boku może to wyglądać, że to są kłótnie, ale nigdy ja do tego tak nie podchodzę. Tylko po prostu dyskutujemy, bo każdy, znaczy nie każdy, ale niektórzy mają inne zdanie i I to jest chyba okej. Po prostu później możemy to przemyśleć, czy rzeczywiście może my się mylimy, albo może ktoś rzeczywiście jakoś inaczej na to patrzy. I, i może ma rację, a może po prostu możemy sobie o tym dłuższą chwilę pomyśleć lub, lub krótszą. No i tyle. A jeżeli chodzi o krytykę, ale taką w sensie, która jest tutaj, czyli krytykę, która wychodzi od wewnątrz, to kurczę, no jak najbardziej taka krytyka, przynajmniej w moim przypadku, była, jest i pewnie będzie jeszcze długo, ale ja nie uważam, że to jest coś złego. Ja uważam, że skoro mówię, wszyscy dookoła i wszystko dookoła daje mi znak i mówi mi, że mm, Paweł, kurczę, ważysz za dużo, nie umiesz wejść na drugie piętro bez zadyszki, zaczynają się pewne problemy zdrowotne, więc no To, co, to, co, to, ta, ta ocena moja nie może być inna, tylko lekko zachwiana i negatywna. Oczywiście to nie jest też tak, że zawsze jakiś balans musi, musi zachodzić w nas. Dlatego, dlatego ona, ta negatywność powoduje to, że w pewnym momencie ja się wziąłem za siebie. Także nie uważam, żeby to było coś naprawdę, naprawdę jakiegoś bardzo złego. Występuje i chyba zawsze, zawsze występuje, bo prowadzimy dialogi w sobie codziennie i codziennie to się zmienia. Poza tym uważam, że dużo, dużo zależy od tego, jak się, jak się tak naprawdę od, od samego momentu, czy jesteśmy wyspani. Jeżeli jesteśmy wyspani, to dzień już układa się lepiej, to myślimy pozytywnie. A jeżeli przyjdzie natłok spraw, ktoś nas denerwuje, dostaniemy telefon, rachunek, yy, nie wiem, mamy kuźwa nawet nie wiem, kolizję samochodową, yy, którym następ-, następstwem nie jest żaden wypadek, tylko to jest, mówię, ktoś nam przerysuje samochód na parkingu, może tak lepiej będzie, yy, to później szereg jest, yy, wpływa to na nasze myślenie dalsze. I czasami jedna myśl potrafi yy, dzień spieprzyć, yy, <laughs> a, a następna potrafi zrobić, że ten dzień będzie dobry. Yy, I teraz troszeczkę powracając do tego naszego projektu, ważne jest dla mnie, żeby wstać rano yy, i nie skupiać się właśnie na tym. Kurczę, ja bardzo zadaniowo do tego wszystkiego podchodzę, powiem szczerze. Jest tak, robię, jest tak, robię, nie myślę, nie staram się i powiem szczerze, to mi wychodzi. Bo właśnie gdy zaczynam myśleć na temat diety, na temat y, urozmaicania posiłków, na, y, przynajmniej wcześniej jak tak było, to nic z tego nie wychodziło. Zadanie. Lecimy, jest zadanie. Daria dała mi zadanie. Tak? Czy Daria, czy, czy ktokolwiek inny. Jest zadanie takie, że dzisiaj, nie wiem, przez ten tydzień, przez ten miesiąc mam taki i taki jadłospis. Zadaniowo podchodzimy. Poniedziałek robimy to, wtorek to, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Okej, tydzień minął, powtarzamy, powtarzamy, powtarzamy do momentu, gdy nie mam jakiejś konsultacji yy, z Darią i wtedy, yy, wtedy yy, coś zmieniamy. To samo jest przy ćwiczeniach. Ćwiczę sobie tak, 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 tak. Podoba mi się, ćwiczę dalej. Nie podoba mi się, nie ćwiczę.
Zadaniowo, ale zadaniowość moim zdaniem, i tak samo podchodzę do myśli. Yy, zadaniowo traktuję, yy, traktuję moją metamorfozę. To jest zadanie, które ja muszę zrobić. Ja wiem o tym, że zacząłem X temu i skończę w jakimś tam okresie czasu. Będą ramy czasowe, które, mm, które to zrobię. Dojdę do balansu, wtedy ustabilizuję siebie, przynajmniej taki jest plan, i będę sobie normalnie żył. Wracając jeszcze do, mm, do głowy, tak? Do, do, do myśli, yy, które podpowiadają, yy, które troszeczkę są negatywne. Moim zdaniem one muszą być, bo nie może być tak moim zdaniem, że ja sobie będę mówił, że jest wszystko okej, ważąc sto czterdzieści kilogramów, nie ruszając się i stojąc w miejscu i drepcząc i, i, i sam w sobie mówię, dlaczego tak się dzieje? No sam, sam, no, no, no dlatego tak się dzieje, ponieważ yy, nic z tym nie robię. Nie wiem, takie jest moje podejście. Nie wiem, czy ono jest dobre, czy ono jest złe, yy, ale tak troszeczkę yy, uchyliłem yy, rąbka tajemnicy, yy, jak to wygląda u mnie. No na pewno warto, myślę, że w pewnym momencie polubić siebie, nie? Że to też będzie ważne. Znaczy, to nie jest tak, że ja siebie nie lubię, tylko chcę znormalizować siebie, dlatego te dobre myśli, one też krążą w mojej głowie i jest ich coraz więcej, prawda? Ponieważ, no, nie oszukujmy się, efekty są <laughs> wielkie, yy, dlatego też myśli się zmieniają. Poza tym, z tego co wiem, to też to jest spowodowane tym, że zmiana odżywiania spowodowała to, że troszeczkę yy, yy, to, co się w środku dzieje, yy, co poniekąd może wpływać na nasze myśli, też się zmienia. Także, czyli chodzi mi o florę, jakąś tam yy, żołądko, znaczy bakterie, które w nas żyją i tak dalej. One też na pewno mają jakiś wpływ, ponieważ organizm się czuje lepiej, więc też ma lepsze myśli, a już yy, nie mówię, na pewno jeszcze się podejrzewam, że zwiększy się to całkowicie, gdy przyjdą ciepłe dni, już czekam na maj, na czerwiec, yy, będzie jeszcze lepiej. Yy, I to się wszystko zmienia. Tak jak w życiu wszystko po prostu, nic nie jest stałe, wszystko się zmienia. I tak samo jest yy, z myśleniem o sobie samych, o sobie samym. Yy, także nie rozkminiam tego jak zwykle jakoś bardzo szczególnie i specjalnie. Yy, staram się utrzymać to po prostu w jakimś balansie, czyli nie jest mi za dobrze? Albo nie, może tak, nie jest mi super dobrze, nie chodzę podekscytowany i fantastycznie, yy, nie wybucham cały czas, ale też nie chodzę zdołowany, nie? Mam ten jakiś balans taki zachowuję. Jest gorzej? Jest lepiej.
I w moim przypadku tak to się sprawdza wszystko.
Zabłocki klasycznie pozdrawia z podróży i chciałbym nawiązać do pewnego tematu. Mianowicie chodzi o to, jak wygląda postrzeganie nas w oczach innych. Czy my nie działamy przypadkiem w taki sposób, że gdzieś tam zawsze przez to, że ta tusza nam towarzyszyła, to czy my nie próbujemy się doszukiwać u innych automatycznie, może nie tyle co ataku, ale wiadomo, że jak ktoś nas poznaje, pierwsza taka myśl może być na zasadzie, przynajmniej w naszym odczuciu, że o kurde, on pewnie pomyśli, że źle wyglądam, bo jestem gruby czy gruba. Powiem tak. Ja zawsze miałem z tym problem w podstawówce, ponieważ na początku może się tym nie przejmowałem, bo miałem dużo znajomych, akurat wszyscy mnie bardzo lubili, jak to nawet ktoś mnie kiedyś fajnie określił, przebojowy grubasek. No i to mnie bardzo rozbawiło i jednocześnie urzekło, natomiast nie powinno to być automatycznie bramką dla faktu, że możemy sobie darować dbanie o siebie. Nic z tych rzeczy, ponieważ jeżeli ktoś nam już przypnie taką łatkę, to ona z nami nie zostanie na zasadzie, że okej, no muszę się tak zachowywać, czy raczej powinienem się tak zachowywać, żeby ktoś dalej tak twierdził, bo jest fajnie. Tylko raczej starajmy się czuć dobrze we własnym ciele i oczywiście tutaj też się pojawia taki aspekt tego wewnętrznego krytyka, który nam często też później gdzieś mówi, że a może nie powinno tak to wyglądać, może powinienem się sobą bardziej zająć. Wszystko podejrzewam, że powinno być podejmowane zdroworozsądkowo, czyli dawkować te rzeczy, nie starać się w jakiś sposób atakować siebie za mocno też, że o matko, naprawdę wyglądam dramatycznie, tylko sukcesywnie i powolutku do tematu podchodzić. Dlaczego o tym mówię? Jedna z dziewczyn, prawdopodobnie Paulina, w komentarzu pod naszym nowym filmikiem Zmiany na życie, zapytała, jak to wszystko u mnie wyglądało na początku. A wyglądało to następująco. Ja zwyczajnie wiedziałem, że ja się za to muszę wziąć, ponieważ będąc grubszym niż wyższym, no to do niczego dobrego nie prowadzi. W momencie, kiedy człowiek waży sto osiemdziesiąt dziewięć kilogramów przy wzroście metr osiemdziesiąt, to naprawdę budzi delikatne przerażenie, chociaż liczba u mnie nie budziła przerażenia. Bardziej chyba na przykład fakty w stylu, że kiedy ja się schylałem, żeby buty zawiązać, po prostu przeszkadzał mi brzuch. Więc mówię, o żeż ty Zabłocki, chyba pora się za siebie wziąć, co? I pierwszym takim krokiem było rzeczywiście wkurzanie się na siebie. Trochę destrukcyjne, co prawda, ale myślę, że ze złości często wychodzi późniejsze działanie, które jednak idzie w kierunku dobrych rzeczy. I tak było w moim przypadku, że bardzo chciałem to zrzucić i zacząłem się za to wszystko brać bardzo intensywnie. I na samym początku trochę się denerwowałem, bo rzeczywiście obcięcie kalorii, gwałtowny spadek wagi oczywiście temu towarzyszył. Mimo że to była woda w większości, to jednak byłem zadowolony i później to szło jak burza. Dołączyłem sport, dołączyłem wszystkie aspekty, które kierowały mnie ku lepszemu myśleniu, czyli automatycznie nie, nie karać się za fakt, że jestem na diecie, nie myśleć sobie w stylu, że o Boże, jak długo mnie to wszystko będzie kosztować, jak, du- jak dużo mnie to będzie kosztować i jak długo będę musiał to robić.
Tylko po prostu podjąłem działanie, więc wszystkich was zachęcam, że jeżeli czujecie się źle, możecie się na siebie wkurzać. Jeśli to oczywiście na was działa, no to się wkurzajcie na siebie, bo złość często prowadzi do działania. Tylko nie przeginajcie, nie karajcie się za to, bo jak raz się zaczniecie karać, to naprawdę ciężko wam będzie skończyć. Wiem po sobie.
Yy, jeszcze jakieś pożegnanie na dzisiaj? No dobra, no to mm, do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, że wszyscy zostaniecie, yy, że tak powiem, yy, na spokojnej linii, równej, yy, w balansie yy, ze swoim umysłem, jak i swoją wagą. I pamiętajcie, że wszystko się zmienia i tak samo można zmienić, tak samo wasze myślenie się zmieni, jeżeli tylko mm, znajdziecie balans. Dobra. To mówiłem ja, Pawełek. Na razie. <laughs>
Na dziś to już tyle. Dzięki, że byliście z nami. Oczywiście pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz, i koniecznie z dzwoneczkiem. I nie zapomnijcie o komentarzach wsparcia dla uczestników, bo dla nich to naprawdę bardzo dużo znaczy. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak uczestnikom idzie na ich Instagramach, to ich Instagramy zobaczycie oczywiście w opisie do tego filmu, tak jak i Instagramy naszych specjalistów. Nie przedłużając, widzimy się w następną niedzielę wieczorem. Do zobaczenia.